Przy przygotowywaniu zmiany W P F ważnym elementem jest określenie podstawowych parametrów dokumentu. Aby to zrobić, musimy przejść do właściwości dokumentu. Możemy wykonać to na trzy sposoby. Po pierwsze, wybieramy interesujący nas dokument, podświetla się wówczas na zielono i naciskamy prawy przycisk myszy. Następnie wybieramy funkcję właściwości. Wówczas otwiera nam się okno, w którym możemy dokonać zmian. Zmiany numeru, czyli nazwy dokumentu, kategorii dokumentu, ostatniego roku przedsięwzięć, czy też ostatniego roku długu, a także datę podjęcia, czy też datę wejścia w życie dokumentu. Aby zmienić datę, klikamy na listę, gdzie wyświetla się nam kalendarz i za pomocą strzałek możemy zmieniać miesiące oraz zaznaczać konkretne daty. Po dokonaniu zmian klikamy OK. Drugi sposób, aby przejść do właściwości dokumentu, to zaznaczenie interesującego nas, e, dokumentu na naszej liście oraz wybór na głównym pasku menu właściwości z rysunkiem koła zębatego. Teraz także otworzyło nam się okno, w którym możemy dokonać zmian. Ostatni sposób, aby przejść do właściwości, to sytuacja, gdy działamy już na otwartym dokumencie i w trakcie naszej pracy chcemy, e, zmienić pewne dane dotyczące dokumentu. Wtedy także na głównym pasku menu przy rysunku koła zębatego znajduje się dostęp do właściwości. Klikamy dwa razy i także otwiera nam się okno, w którym możemy zmienić podstawowe parametry naszego dokumentu. Zmiany zostały zapisane i wyświetlają się od razu na liście.